Tatusiu, kiedy my w końcu kupimy to mieszkanie? Mam już piętnaście lat i cały czas gnieździmy się w sześć osób na tych pięciu metrach kwadratowych.
Córeczko, jeszcze tylko czterdzieści siedem lat do czasu, jak spadnie meteoryt i wtedy będą ciekawe promocje.
Okej, może dożyję.
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, co będzie miało duży wpływ na ceny nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a także kiedy warto się na taki zakup zdecydować. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. No więc, jeśli ktoś z Was myślał, że ceny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku są już tak wysokie, że gorzej być nie może, to zapewne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku mocno się zdziwił. A stało się tak za sprawą mocnej ingerencji w rynek w postaci programu Bezpieczny Kredyt dwa procent, stabilizacji za wschodnią granicą, spadkami wskaźnika WIBOR oraz droższymi kosztami budowy dla deweloperów. Zastanówmy się więc, co może się zmienić w tym roku. No więc moim zdaniem niewiele, ponieważ od lipca rząd zapowiada nowy program dopłat do kredytów hipotecznych, z którego będzie mogło skorzystać jeszcze więcej osób. Po drugie, co do napiętej sytuacji u naszego wschodniego sąsiada, to ciężko mi się określić, ponieważ nie mam takich kompetencji. Ale po trzecie z kolei, jeżeli chodzi o oprocentowanie, to najprawdopodobniej będzie ono spadać, ponieważ spada nam inflacja. No i po czwarte, jak również koszty budowy deweloperów są coraz wyższe, ponieważ choćby mocno wzrosły wynagrodzenia, a ilość biurokracji budowlanej wcale nam nie spada. Przyjrzyjmy się natomiast w szczególności jednemu aspektowi, który bardzo mocno wpływa na ceny nieruchomości. A mianowicie, pracując kilkanaście lat w branży kredytów hipotecznych, zauważyłem, że tak zwany klient kredytowy przy zakupie nieruchomości kieruje się przede wszystkim wysokością raty oraz wymaganym wkładem własnym, a dopiero w dalszej kolejności jest to sama cena nieruchomości. I oczywiście można tutaj się upierać, że nie wszyscy tak myślą, ale ja nie mówię o pojedynczych przypadkach, a o większości. A że jako firma wykonaliśmy już ponad tysiąc pięćset kredytów hipotecznych, więc mamy tutaj pokaźną statystykę. Zatem z wkładem własnym jest taka sprawa, że od dwa tysiące dwudziestego roku jest program rządowy kredytów hipotecznych bez wkładu własnego. A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku można było połączyć ten program z programem Bezpieczny Kredyt dwa procent.
I co więcej, przy takim połączeniu odpadało nam wiele obostrzeń z programu bez wkładu własnego. Innymi słowy, jeżeli ktoś kwalifikował się na bezpieczny kredyt dwa procent, to bez większych problemów mógł wziąć taki kredyt bez wkładu własnego. A to powodowało, że wiele osób, które w innych okolicznościach nie mogłyby nawet marzyć o swoim mieszkaniu, decydowało się na jego zakup. Pozostaje więc nam do przeanalizowania jeszcze drugi aspekt, czyli wysokość raty. I tutaj znowu zauważyłem, że ludzie chętniej decydują się na przykład na kredyt w pierwszej opcji, czyli wysokości pięciuset tysięcy złotych, którego rata będzie wynosiła dwa tysiące pięćset złotych, niż w opcji numer dwa, gdzie kwota kredytu jest sporo niższa, ponieważ wynosi czterysta tysięcy złotych, ale za to przez wyższe oprocentowanie jego rata to trzy tysiące dwieście złotych, czyli o siedemset złotych więcej niż w opcji numer jeden. Odpowiedź na to pytanie, dlaczego tak się dzieje, pozostawiam już psychologom. Niemniej jednak takie postrzeganie ma ogromny wpływ na ceny nieruchomości w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Za moment kolejne bardzo ciekawe wnioski, ale ogólnie to jeśli masz kredyt lub też myślisz go wziąć i nie chcesz, żeby ominęły Cię tego typu informacje, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Zatem wracając do tematu, to załóżmy, że chcesz kupić mieszkanie i tym samym zakładasz, że rata kredytu hipotecznego nie może być wyższa niż wyznaczona przez Ciebie kwota. Oczywiście dla jednego będzie to nie więcej niż tysiąc złotych, ale dla drugiego na przykład nie więcej niż trzy tysiące złotych miesięcznie. A dla jeszcze innego może to być nawet sześć czy osiem tysięcy złotych. Niezależnie jednak od wysokości raty, wnioski końcowe, które za moment przedstawię, będą takie same. Załóżmy więc w naszym przykładzie, że jest to tysiąc sześćset złotych. Jeśli zatem w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie byłoby żadnego programu, a oprocentowanie kredytów hipotecznych wynosiłoby siedem procent w skali roku, to w takiej sytuacji przy trzydziestoletnim okresie spłaty można by sobie było pozwolić na kredyt w wysokości maksymalnie dwustu czterdziestu tysięcy złotych dla raty równej oraz stu osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych dla raty malejącej. Jeśli jednak wejdzie w życie program rządowy, gdzie zapowiadane oprocentowanie do pewnej kwoty kredytu ma wynosić między zero a jeden przecinek pięć procent, to w takiej sytuacji przy racie malejącej będzie to kwota kredytu maksymalnie od trzystu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy do pięciuset siedemdziesięciu sześciu tysięcy złotych, w zależności oczywiście od oprocentowania. I teraz pomyśl, bez dopłaty byłoby to maksymalnie dwieście czterdzieści tysięcy złotych.
A jeśli ustawa wejdzie w życie, to będzie to maksymalnie pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych, czyli ponad dwa razy tyle. Zatem jeśli mieszkanie kosztuje przykładowo czterysta tysięcy złotych, to bez dopłat znacznie mniej osób mogłoby sobie pozwolić na jego zakup. A przecież mniejszy popyt to też mniejsza cena. Zatem znowu sprawdza się to, co kiedyś już powiedziałem na tym kanale, że stracą wszyscy, a zyskają nieliczni. Stracą wszyscy, bo jeśli ustawa ma jakieś obostrzenia, to nie wszyscy się na nią załapią. Więc ci gorsi będą musieli wziąć kredyt bez dopłat. A nawet jeśli jesteś osobą, która mieści się w limitach, to także możesz się na taki program nie załapać. Bo skoro bezpieczny kredyt dwa procent skończył się tak szybko z powodu braku środków, to pomyśl, jak teraz wszyscy się za przeproszeniem rzucą na nowy program i na przykład z powodu braku jakiegoś papierka Twój wniosek kredytowy wypadnie z procesu i na przykład nie zdążysz złożyć już kolejnego, ponieważ limity się wyczerpią. Stąd bardzo ważne jest, aby do pomocy wybrać doświadczonego partnera i już wcześniej do tego wszystkiego się przygotować. Stąd też jeśli planujesz taki krok, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Ciekawe jest również to, że skoro już teraz program jest zapowiadany, to deweloperzy już nawet przed wejściem ustawy nie będą skłonni do obniżania cen, bo bez sensu jest sprzedać coś taniej, jak można poczekać te kilka miesięcy do programu. Poza tym nie mają żadnego ciśnienia, bo mają tak dużo sprzedanych mieszkań z pomocą bezpiecznego kredytu dwa procent, że spokojnie mogą poczekać. Zatem można powiedzieć w pewnym uproszczeniu, że to, co dostaniesz od państwa w postaci niższych odsetek, zapłacisz z kolei w zdecydowanie wyższej cenie mieszkania. Czy zatem uważam, że nie należy korzystać z tego typu programów? No i tutaj jest właśnie problem, ponieważ z perspektywy jednostki głupotą byłoby z tego nie skorzystać i nie kupić nieruchomości dla siebie. Ale z perspektywy całego społeczeństwa jest to szkodliwa ingerencja w gospodarkę, ponieważ ci, co się nie kwalifikują do programu, to albo muszą teraz przepłacać, albo czekać, aż takie programy się po prostu skończą. Napisz mi więc na dole w komentarzu, co Ty o tym wszystkim myślisz, a ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko trafnie inwestuj.